Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny temat związany z hodowlą kur, ale jeszcze zanim do tego przejdę, to oczywiście ogromna prośba do was, żebyście zostawili łapeczkę w górze i subskrypcję. No i jak macie jakieś pytanka, coś byście się tam chcieli dowiedzieć, czegoś nie wiecie, coś jest niejasne, to piszcie, postaram się pomóc i dostarczyć wam potrzebnych informacji. Moi drodzy, dzisiaj będziemy rozmawiali na kolejny temat, który niestety pojawia się coraz częściej i no nie jest ciekawy, dotyczący zakupu kur, ale porozmawiamy o czymś, o czym chyba jeszcze nie mówiłem. To znaczy powiem wam, jak bardzo, słuchajcie, zmienia się ten rynek i jak bardzo my jako hodowcy musimy uważać, bo niestety, ale handlarze i cała rzesza innych osób, które niestety nie życzą nam dobrze, chcą nam wcisnąć towar, który nie jest dobry. Bardzo często sprzedawane kury chore, kury stare, teraz jeszcze sporo tego zostało i to wyobraźcie sobie z zeszłego roku. Tak to wygląda. O, w przerwie w odcinku zobaczcie, jajko kurka zniosła. Tak to czasami jest, moi drodzy, że nawet jajko się znajdzie poza kurnikiem. Jest taka jedna kurka, która właśnie niesie tak jajka. Próbowaliśmy ją oduczyć, ale ciężko. Mam nadzieję, że jeszcze się uda to zrobić. Natomiast jak to wygląda, słuchajcie, teraz z zakupem i jakie problemy nam grożą, bo jest tego dość sporo. No to zacznijmy może, słuchajcie, od tych kur starych, o których już mówiłem nieraz. Jeżeli chodzi o kury nioski, to niestety przyjęło się, ale kur starych nie brakuje na rynku i ludzie, szczególnie kupując kury typu Rosa, Sussex, Leghorn, mają z tym coraz większą styczność i piszą mi coraz więcej na maila, wiadomości, mówiąc, żebym o tym powiedział i was przestrzegł. Także przestrzegam was, żebyście zwracali uwagę na to, co kupujecie. Zapraszam do mojego odcinka, co o dziwo obejrzało mało osób, nie wiem dlaczego, związanego z tym, jak wybierać kury, a każdy chciał taki odcinek, gdzie pokazuję dokładnie praktycznie na kurze, na co należy zwracać uwagę przy zakupie, żeby nie zostać oszukanym. Bo niestety, ale jeżeli kupimy kury chore albo kury stare, to większość rad, o których wam mówię, i większość rzeczy w ogóle dotyczących nieśności i zdrowotności u kur, niestety, ale nie pomoże. Także warto o to zadbać. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o drugą kwestię dotyczącą e, na przykład właśnie tych chorych kur, na które możemy się natknąć, to ja uważam, że powinniście przede wszystkim zwrócić uwagę na pióra, na upierzenie u kur. Pióra mówią dużo. Pióra mówią na przykład, czy kura jest zdrowa, czy jest odpowiednio była odżywiana, czy się nie pierzy, czy jest stara, czy nie jest stara. Kura, która jest młoda, będzie miała ładne piórka, będzie miała przede wszystkim wszystkie piórka, więc nie dajcie sobie wmówić, że a, bo ta kura będzie miała, ma mniej piór, ale w sumie nic jej nie jest, bo to taka rasa. Nieprawda, kura powinna mieć pełne upierzenie, więc nie dajcie się na coś takiego nabrać. Tak samo, słuchajcie, jeżeli chodzi o skoki u nogi u kur, jeżeli widzicie, że na skokach, czyli nogach u kur występują jakiekolwiek zgrubienia, takich kur nie kupujcie. Mogą być to problem, problemy z kośćcem, mogą być to problemy, słuchajcie, w ogóle z jakkolwiek pojętym, ale niestety reumatyzmem u kur. No i też problemy mogą później występować takie, że ta kura może po pewnym czasie nie chodzić, bo na przykład jest stara i też będzie bardziej podatna na choroby. Także to mówi bardzo dużo o starości u kur, dlatego na to też zwracajcie uwagę. Już przechodząc dalej, żeby już tak jak powiedziałem wam o tych nogach, to też poruszę kwestię grzebienia. Istotna kwestia dotycząca grzebienia, słuchajcie, jest bardzo, ponieważ jeżeli grzebień u kur jest duży, a to jest kura typowo nieśna, to praktycznie nie ma szans, że ten grzebie, grzebień będzie duży. Ten grzebień musi być mały. Mówimy o kurach nioskach, jeżeli kura jest młoda. Jeżeli kura jest młoda i ktoś wam powiedział, że niby jest młoda, ale ma grzebień duży, to normalne i tak dalej, to też w to nie wierzcie, bo jest to ściema i kłamstwo, ponieważ kura nioska ten grzebień będzie miała malutki, nawet dużo mniejszy niż teraz tą kurę widzicie. Oczywiście mówimy o kurach młodych, no bo jak kura jest starsza, to już ten grzebień ma większy, ale też nie każda, są kury, które będą miały ten grzebień mały. Ale generalnie kupujcie kury raczej z grzebieniem małym, a nie z grzebieniem dużym, mimo wszystko. Chyba że to jest kura jakaś typowo ozdobna, coś tego typu, to wtedy co innego. Podsumowując to, o czym powiedziałem, musicie uważać na cenę, musicie uważać na to, czy kura jest chora, czy kura jest zdrowa, czy jest stara, czy jest młoda. Niby jest to podstawa, ja o tym mówiłem miliony razy, natomiast trzeba o tym pamiętać, bo bez tego niestety, ale jesteśmy narażeni na problemy w hodowli i to na duże problemy, bo może to doprowadzić do tego, ale niestety kurki nam po prostu po jakimś czasie padną, jeżeli o to nie zadbamy. U nas, słuchajcie, niedługo przywiozą trochę ziemi, także mam nadzieję, że uda się to podwórko delikatnie wyrównać. Natomiast jeżeli chodzi o całokształt i ogólnie o hodowlę, to cieszę się, bo kury są zdrowe, dobrze mi się niosą. Pytaliście mnie, jak to u mnie wygląda, więc wam mówię. Dobrze się niosą, wszystko jest dobrze, fajnie. Jajek mamy dużo, yy, więc też dobrze. Yy, no i nie wydajemy pieniędzy na leki, także tutaj nie ma żadnych yy, kłopotów, problemów. Yy, jeżeli chodzi o upadki u drobiu, też jest bardzo mało, jak na ten rok to chyba jedna kura nam dosłownie padła, no ale mamy już, mamy już yy, marzec, więc yy, no na trzy miesiące jedna kura, uważam, na tyle kur to jest i tak bardzo dobry wynik. Yy, no ale cóż, no kwestia tego, słuchajcie, jak karmicie, kwestia jak się tymi kurami zajmujecie, bo nie oszukujmy się, ale jeżeli nie będziecie dbać o te kury, no to niestety, ale one po prostu mogą sobie nie poradzić. Dlatego ja polecam zadbać, ja polecam pamiętać o tym, żeby mimo wszystko kury odpowiednio karmić, poić, no i nic złego nie powinno się wydarzyć. No i zamykajcie, słuchajcie, kurnik, bardzo ważna rzecz. Zamykajcie kurnik, jeżeli nie będziecie kurnika zamykać, coś dzikiego, coś złego może wam do tego kurnika wejść, no i będzie nieciekawie. Takie sytuacje też się dzieją, piszecie do mnie, e, informujecie mnie, że no były takie sytuacje, że jakieś dzikie zwierzęta próbowały wchodzić, dlatego ja uczulam, bo były różne sytuacje, ludzie mieli różne sytuacje z tego, co mi pisaliście, e, i po prostu warto by było też to nagłośnić, żeby mimo wszystko kurnik był szczelny, żeby zamykać drzwi, żeby zamykać okienka.
bo po prostu później mogą być różne z tym związane problemy. Zapraszam, słuchajcie, na inne moje filmy. Filmów jest ponad tysiąc pięćset na ten moment. I tak się zastanawiam, czy dalej nagrywać tą serię, czy nagrywać coś innego, także możecie napisać, co was interesuje. Naprawdę na kanale, słuchajcie, mamy mnóstwo odcinków dotyczących kur. Moim celem w ogóle zakładania, jak zakładałem ten kanał, było właśnie to, żeby były wszystkie informacje praktycznie dotyczące hodowli kur i to mamy na kanale. Mamy praktycznie wszystkie rasy, mamy wszystkie problemy, które mogą się pojawić w hodowli, rozwiązane właśnie na kanale, także jak sobie poszukacie, to myślę, że coś tam e, sobie znajdziecie. Jeżeli chodzi o jakiekolwiek muszki, meszki w ogóle, wszy u kur, u nas nic takiego nie ma, nie występuje, my na bieżąco kurnik sprzątamy i tak dalej. Natomiast faktycznie wiem, że w hodowli macie. Jak nie wiecie, co zrobić, to tutaj nie będę jakby poświęcał czasu, żeby jeszcze raz od początku to tłumaczyć. Natomiast jest odcinek, w którym dokładnie o tym mówię, więc napiszcie, podeślę wam, zobaczycie sobie, jak to wygląda i będzie dla was wszystko jasne, co i jak. Napiszcie koniecznie, o czym chcecie odcinek, jaki kolejny dla was nagrać. No bo w sumie nagraliśmy już tego sporo, więc może jakiś odcinek trzeba powtórzyć. Coś was nurtuje, coś was zastanawia, to postaram się właśnie jakiś tam odcineczek wam jeszcze przedstawić. Też było takie pytanie, co dalej z cenami, czy wzrosną, czy spadną. Słuchajcie, może nagram coś na ten temat, natomiast na obecną chwilę wydaje mi się, że tutaj dużo, dużej różnicy nie ma i niestety ta cena zostanie, jak nie wzrośnie, ale spaść to raczej bym nie liczył. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Hej!